Dzień dobry, dzień dobry. Wróciliśmy właśnie ze Zgorzelca. O, zobaczcie jak ta mała, co ona tutaj wyprawia. Dorwała taką broń, którą Ignaś sobie kupił. E, taką broń na wodę. No właśnie, o, no dobra. E, więc my przyjechaliśmy właśnie ze Zgorzelca. E, będziemy wyciągać wszystko z szuflad. Tak, Łucja jest cała pogryziona przez komary. I e, zaczynamy dzień. Rozpakowujemy zakupy. Będę Wam pokazywała po kolei. No cześć, już Wam się pokazuję. Nie wiem, czy to jest dobry dzień do nagrywania, bo powiem Wam, że mam takie oczy szkliste. Wczoraj po prostu miałam bardzo, bardzo nawet ciężką noc. To znaczy wczoraj, no tak, to ta noc co była. A wiedzieliśmy, że musimy wstać o piątej rano, bo o szóstej już musieliśmy wyjechać, pozałatwić kilka spraw. Jest dziewiąta piętnaście, wróciliśmy do domku. Ja z okazji tego, że jestem w domu, to dla Was nagrywam. Myślę, że mamy fajne plany na popołudnie, ale zobaczymy, czy to wyjdzie, więc nic tutaj opowiadać nie będę. Na razie pokażę Wam fajne rzeczy, które kupiłam w Lidlu. Tam już macie dwa pudełka po lodach, bo już tylko wpadłam do lody, wysypałam do lodówki. To takie, wiecie, kilka lodów w jednym pudełku. No i co? No dobra, no to taki mały food haul? Tak, zapraszam. Teraz mnie może dobrze nie widzicie, ale ja będę właśnie w zamrażarce układała, więc Wam pokażę. Mrożonek trochę wzięłam. Wzięłam warzywa chińskie, je bardzo lubię w połączeniu z kurczakiem. Czekajcie, tylko muszę miejsce zrobić, żeby, żeby nic mi się tu nie pomieszało. Więc tak, warzywa chińskie pokazałam, rzuciłam nie, warzywa chińskie. Wzięłam taką zupkę jarzynową, to na takie dni, kiedy nie mam pomysłu na obiad. Kolejna mieszanka warzywa takie w kwiatach. Mamy brokuł, kalafior i marchew. Następnie mam dwa worki, nie dwa, tylko jeszcze raz zupkę jarzynową i fasolkę szparagową, więc takie mrożonki. Mrożonek nie powinno nigdy zabraknąć, dlatego że mają naprawdę niewiele, niewiele jest straty przy mrożeniu warzyw, a, a wiecie, a zawsze to jest coś piszczę. W razie co, gdy nie mam pomysłu, czasu i tak dalej. Czekajcie, muszę zamknąć, bo mi tu piszcze. Jeżeli mowa o lodach, które schowałam, to pierwsze wzięłam Pepe, no ze względu na to, że u nas mieszka miłośniczka Pepy, co widziałyście nawet na ubranku, miała Pepe, nocnik ma z Pepą, z Pepą śpi, Pepe książeczki uwielbia, więc tak, więc Pepa sześć razy, to nie są żadne lody z dobrym składem, po prostu lody. Ja robię sama oczywiście lody, ale co pokazywałam Wam nieraz, a to z jogurtu, a to z soku, a to blenduję owoce z ksylitolem dla Ignasia, z miodem dla Łucji i kaktusy dla Ignasia. To są, jeżeli chodzi o kupne lody, jeden z ulubionych lodów mojego synka, więc tu było osiem, tam było sześć, pomroziłam na upały, jak znalazł będą. Dobra, ja rozpakowuję zakupy i co ciekawsze, to Wam tu pokażę.
Dobra, zaczynam od tego, co dla mnie jest najistotniejsze na zakupach w Lidlu, czyli dwa razy rukola, dużo pięknego koperku, piękne brzoskwinie, dwie czerwone papryki, zielony ogórek, rzodkiewka razy dwa, bób, sałata taka karbowana, pieczarki stojące na pudełkach po lodach, jedna pietruszka, marchewki, rukola. Tu mam taki ogromny dwa razy szczypior, żółta papryka i pomidorki malinowe. Tą całą resztę pokażę Wam, jak trochę ogarnę. A i jeszcze dwa razy chlebek żytni bez drożdży, jest to mój ulubiony i ja jem tylko i wyłącznie ten chleb. Dobra, jedynie chlebków jeszcze nie schowałam, więc sobie leżą. Tu mamy też dwa pszenne chlebki i wzięłam masełko, takie prawdziwe, osiemdziesiąt dwa procent tłuszczu, sześć sztuk, dlatego że dzisiaj była promocja, że jak kupisz trzy, to jedno za darmo. Wiecie, o co chodzi? Dwa, trzy za dwa, o tak. Więc wzięłam sześć. Musiki u nas obowiązkowo, akurat te truskawkowe. Wzięłam coś fenomenalnego. Powiem Wam, że z dobrej kalorii ja już jadłam te kiełbaski bez mięsa, jadłam gyros bez mięsa, jadłam klopsiki bez mięsa i jeszcze coś jadłam. I wszystko jest, i burgery przepyszne. Tego jeszcze nigdy nie miałam, takie mielone a la wołowe. Jestem ogromnie ciekawa tego smaku. Wszystko było pyszne, więc mam nadzieję, że to również będzie, więc wzięłam dwa razy. No myślę, że i do spaghetti będzie pasowało, i do właśnie nadziewania czegokolwiek, choćby cukinii czy papryki. Zobaczymy. Wzięłam fajne jogurty, bardzo lubię ten jogurt, wiem, że zero procent powinniśmy raczej unikać, więc od czasu do czasu sobie na niego pozwalam, ale go jem, bo mi smakuje. To jest super jogurt, akurat ten wzięłam dla Łucji, bo ona uwielbia z owocami. No i super jogurty Skyr, bardzo serdecznie Wam polecam, bo są naprawdę pyszne, bardzo gęste, idealne do zaprawiania jakichś tam sosów i tak dalej. Fajnie. Coś bardzo fajnego, czyli ta włoszczyzna z natury. Genialne są te przyprawy w ogóle, właśnie ta natura z Kani. Biorę wszystko, ale teraz mi brakowało właśnie włoszczyzny, więc po nią sięgnęłam. Jedna mozzarella light, jeden ryż basmati i jeden arbuz. No i z zakupów takich, co chciałabym Wam pokazywać, to wszystko, bo reszta to już takie standardy. No dobra, ja się biorę teraz za rozpakowywanie zakupów. Ignacy je śniadanko, ogląda sobie bajkę. Łucja poszła na drzemkę. Mąż jest w pracy i pomyślałam, że dzisiaj zrobimy spaghetti, dlatego że mam pomidory w puszce, mam pasatę pomidorową i mam makaron do spaghetti i mam mięsko, więc dzisiaj będzie spaghetti, po prostu bolognese na, na nasz obiad. No, a później zobaczymy, jak się tam dzień potoczy, tak jak powiedziałam. O, Ignaś idzie, może pójdziemy, bo może, może uda nam się na wodę pojechać. Zobaczymy, jak to będzie. Dobra, do później.
Widzicie? Normalnie łzy mi lecą. Taki ostry był ten szczypior z tą dymką. Po prostu ledwo dałam radę go pokroić. A, zapłakałam się na maksa. Ach. Dobra, teraz kroję koper. Mam nadzieję, że będzie mnie tu dobrze słuchać w tych wszystkich dźwiękach, bo tam y, Benten leci, jakaś bajka. E, i działa okap, dlatego że mi tutaj gotuje i nie chcę, żeby mi wszystko zaparowało. Poczekajcie chwilkę. Dobra, powiem Wam, że planuj, planuj, mówiłam Wam, a co to wymyślimy na popołudnie? No to nie wiem, mój mąż musi coś wymyślić na popołudnie, no ale to nie żart, żart, żarty żartami, dlatego że ja dzisiaj idę do pracy. Przed chwilką porozmawialiśmy z mężem i ja jutro robię sobie cały dzień wolny, bo potrzebuję, więc dzisiaj tak o pierwszej, jest jedenasta, um, idę do pracy po prostu, normalnej, stacjonarnej, dlatego też do tej pory do Was powloguję, nie będę później nic ciągnęła. Ale za to jutro z dziećmi pojadę nad wodę, bo myślałam sobie, że tak godzina trzecia jutro bym zabrała dzieci. Ignacy hulajnogą, którą po prostu ubóstwia i powiem Wam, że chodzi nam z mężem po głowie i mi, i mężowi, żeby sobie kupić hulajnogi i żeby z nim śmigać w tym momencie, kiedy Łucja będzie miała jakąś tam opiekę, wiadomo, czy tam dziadki, czy, czy po prostu ktokolwiek, to moglibyśmy sobie tak po, pojeździć, bo nieraz Ignacy nam daje tą hulajnogę, ona jest taka dla dorosłych i dla młodzieży. No i po prostu jest świetna zabawa, ale mniejsza z tym. Jutro Ignacy na hulajnodze, ja tak jak wtedy na rolkach, Łucję w wózek, pojedziemy sobie do Niemiec nad jeziorko i po prostu pojedziemy o godzinie trzeciej, wtedy mój mąż zamknie sklep o piątej i dojedzie do nas, więc taki jest plan. Tam w ogóle jest pełno śmieci, gdybyście patrzyli, bo tak pomału wszystko gotuję. Robię spaghetti na dwie patelnie, znaczy w sumie już przygotowałam cały sos, teraz tylko makaron będzie mi się gotował. Wodę, czekam aż woda się zagotuje. Mam jeden sos doprawiony po prostu chili i z tabasco jest odrobiną, a drugi jest po prostu całkowicie pomidorowy. W moim i męża sosie jest też czerwona papryka, u dzieci jej nie ma, bo ani Łucja, słuchajcie, ani Ignacy nie zjada takiej duszonej czerwonej papryki, mówię duszonej. O, i Łucja wstała. I o wilku mowa, dobra, idę po moje maleństwo. Przywitasz się, powiesz cześć? Dla taty, tak? Jak dobrze wiesz. Zobacz, co tam, kto tam jest? A kto tam jest? Powiesz cześć? Cześć! Zobaczcie, jaką pepkę Łucja dostała od babci. Ogromną, ona jest duża taka, prawie pięćdziesiąt centymetrów ma, i, ale Łucja ją cały czas rozbiera. No i mamy teraz pepkę na bluzeczce. I tu pepkę. Tak? Spała przed chwilką z nią. Dobra, Łucka już wstała, ja muszę tak zacząć ogarniać życie troszeczkę prężniej. Wow.
Moja śmieszka. Śmieszka maluszka. Powiem Wam, że włosy już zaczęły jej tak rosnąć, że jak widzicie, już mogę jej fryzurki tworzyć jakieś na głowie, tak? Dobra, my się żegnamy, robimy tutaj dalej obiadek, śniadanko i tak dalej. I yy, no zobaczymy się jeszcze później, ja do Was się na pewno później odezwę. A kochani, zapomniałam Wam coś pokazać. To jest pasztet z cukinii, który upiekłam. Piecze się go godzinę. Oczywiście jak zrobicie w wyższej końcówce, oj, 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 to będzie on wyższy. U mnie jest cieńszy, ale za to dłuższy. Bez różnicy, jest przepyszny. Podam Wam yy, przepis na dole, ale wiecie co, link Wam podam do przepisu, bo to jest, podam Wam link w opisie. To jest kobieta, która nazywa się Elizabetka na Instagramie i piecze same cudowne rzeczy i ja dzięki niej już chyba szósty raz piekę ten, ten sam pasztet i jest boski. A zresztą ja nagrywałam ten przepis, tak, jest ten przepis na kanale, więc Wam dam, dam Wam odnośnik. No i będę go jadła zaraz połowę tego z sałatką taką, tyle mamy warzyw. Dobra, dzieci hałasują, kończę. Dobra, my już po obiadku posprzątane, poogarniane. Uciekam z dziećmi jeszcze troszkę tam nad wodę, ale nie leżakować, tylko w sensie powrzucać kamienie, tak jak ostatnio. No i uciekam do pracy, odezwę się do Was wieczorem przed treningiem, więc to później, pa. Matce się ręka po treningu trzęsie, pa pa! Oh my god, powiem Wam po prostu od momentu, kiedy skończyłam trening, trzeci raz, trzy razy nagrywam, czwarty raz, próbuję do Was coś powiedzieć, się cały czas nie da, bo cały czas coś, a to Ignaś, a to Łucja, a to mój mąż. Wszyscy są w domu, wszyscy się mnie, mówię, czepili. Co Wam chciałam powiedzieć? To miałam już dzisiaj taki spadek formy trochę po pracy, nie chciało mi się w ogóle treningu robić, a wiecie, po piątej zamknęłam, to już takie, ee, w ogóle mi się nie chciało, ale pomyślałam, o nie Karola, no nie odpuszczaj, wczoraj nie robiłaś treningu. Wczoraj z moją mamą o piątej byłam umówiona na spacer, poszłyśmy i o szóstej się jakby rozstałyśmy, czyli godzinkę spacerowałyśmy z psem i przyszłam już właśnie tak zniechęcona, że mówię, dobra, odpuszczę. No i ja po prostu wiem, jaka jest fajna później, jaki fajny power jest po treningu. Powiem Wam, że byłam jak trup, a teraz znowu energia we mnie wstąpiła i z przyjemnością idę wziąć prysznic i myślę, że z mężem dzisiaj wieczór jakiś sobie spędzimy na dworze. Coś sobie zaplanujemy do roboty. Nie, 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 że będziemy sobie leniuchować i leżeć. No bo właśnie mówię, nowa energia we mnie wstąpiła. No i co? No jest tak jak mówię, no to już szósta. Zrobiłam bardzo krótki trening, czterdzieści minut, piętnaście sekund dokładnie trwał, bez rozciągania, później końcowego rozciągania zrobiłam sobie sama, dzisiaj nie z Ewką. No i to tyle i przyszłam się z Wami żegnać. Wiem, że krótki film, ale nie wiem, czy wiecie, że w dzień, kiedy go oglądacie, jeżeli oglądacie tego dnia, którego publikuję, czyli we wtorek, to jest właśnie dzisiaj wtorek. Ja dzisiaj go nagrywam i dzisiaj go opublikuję. Z tego względu, że dzisiaj powinien się pojawić film test czterech produktów do brwi. On jest gotowy, jest wszystko pięknie, ale dzisiaj wpadło mi do głowy, że fajnie by wyglądało, gdybym nie tylko mówiła, tylko dodawała z boku takie moje podsumowanie tego, ile punktów za co tam przyznaję konkretnemu kosmetykowi. No i po prostu musiałabym do tego usiąść i te opisy zrobić, a mi się nie chce. A że byłam w pracy I słuchajcie, miałam taką myśl, a zmontuję tego vloga, który już nagrywam, tak zacznę po prostu. Otworzyłam program po prostu do obróbki, powrzucałam wszystkie te filmy, które, filmiki, które dzisiaj nagrałam, zmontowałam już to wszystko i mówię, kurczę, wieczorem tylko dodam, czy tam nawet nie wieczorem, bo jak widzicie teraz po szóstej godzinie, dodam tylko ten jeden krótki filmik pożegnalny. Jak widzicie, będzie ponad dwie minuty z haczykiem i już mam gotowy film. I ja ten film dzisiaj zapiszę i Wam go po prostu dodam, żeby był jak najbardziej aktualny. No to tyle, kotki. Trzymajcie się cieplutko, ja Was żegnam, życzę Wam przyjemnego wieczoru, jeżeli oglądacie to tego samego dnia, jeżeli nie, to miłego dnia jutro. Tak się trochę zasłaniam, bo nieładnie wygląda, jak się wałki na brzuchu robią, wiecie, jak się siedzi, to tak brzuch wygląda nieatrakcyjnie, a stać nie będę, żeby do Was mówić. No, dobra, to wszystko, wytłumaczyła się, wytłumaczyła, trzymajcie się i pa!